Także witam wszystkich w nowym odkryciu mym. Kumpel mi pokazał, a no, słabość i sentyment do eczyszenia. No to widzicie to tu jest. monbazo. No to jest. Coś świetnego, coś nieprawdopodobnego. No i tak sobie zaczynamy. Nową grę. Jeps. No i sobie gramy. <gryw> Nebgab. I tak sobie zaczynamy nową grę. Kurde, nie, co z tym, nie drugich Więc ta będzie krótka. I o to chodzi. Z A to jest twój... dom, nie dom, bo no brata Tak! jest ja twój bazoł. nie gruchot, gruzłow. No mimo wszystko, fura, będę na tylnie koro 90. Tak jest! Pomóż mi z sobie, no żeby no jesteś, tu w sobie. Nie co robię, nie Okej. Nie tam jeszcze ja Aha, dobra. Na koniec, powinienem sobie cukrownię. Aha. Cukrownia. Ale dobrze, to nie co tu będzie, kurde. No to jesteśmy. Cześć. noc nas mamy. To, to to. Konstruct of Europe. Jeps, tutaj prysnis, tutaj coś. Jak prądu? Gdzie jest prąd? Kluica. Mhm. Temperatura. Mi się wszystko zgadza. Prądu nie ma. Martin Living in the Village. O, mam konsolę. Puję ty było. Trudny, nie ma finansowator. Dobra. Co my mamy? I sześć, Jest kład, jest, jest wszystko. To co robimy pierwej? Do zrobienia start. Użyj jak następnego, by wkręcić śrubkę. To instale koło po stronie kierowcy. A! Koło. Jeps. Siedzi. Jak już widać, jest 5 spil. Mogę sobie nie mogę tego Dobra. Wkładam śrubeczki: cyk, Omk. trzecia, czwarta i piąta. Teraz bierzemy klucza i tutaj pokręcę. Nie, yeah, a jedno zdanie zostało wykonane. A no, no to jakby trzeba w Alinie, to na jednej filce też się da dojechać. Czy tam buch. duże zdanie zrobione, okej. Okay. I też do dokręcę. Tu brakuje... Nie, nie do Gdzie są? Wszystko siedzi. Dobra, kolejne zrobione. Okej. Okay. To co na ceny mamy? Najstawego plocza. No to kamanko nigdy. O, co tu jedzie dzisiaj? Jedzie ten. Ui! Nic? Dobra, montujemy to. Jeps! Śrubeczka. Trzecia śrubeczka tutaj. Mam radę, mi to klucza. Podokręcamy bryk co dokręcę jedno Tu drugie O, tu trzecie No dobra, no, no, tutaj ją wsadziłem To wyjdę swój to? To miejsca, czy to, to ale jest miejsca, nie cholera, no Ej, gdzie mój czerwony ten... O dobra Jeps I dokręcamy Raspik yeah, zrobione zostało to, <grymne> i co mamy? kup do leopold w Kali Gaz na mieście powiem ze swoim bratem, wszyscy uwagi że nie wiem jak jechać na miasto drewno tak, to tam taki kwadracik no kurde nie pojadę w nie mnie no bo kurde ja wezmę hmm, Baniak. A Albo tą pojadę, ty no Tą bryką pojadę Dobra, zobaczę do to mam numery Znak delivery, myślę, nas to nie, w 555-2109 O, hallo, mój

O, wiedziało. się jeszcze tą włączymy. Ale podaje jak to podaje stówka. Dobrze idzie.

Dali mu Dobra, trochę ta głośno, nie? Trochę cisza. Dobra, tam jest zamorda, podłączyć to do tego. Jak się polo? O! Aha, hebel. Sorki. My bad. Tu widzę, że można to podłączyć tutaj, tak? O kurde feler O, znalazłem stekę Cholera Damage Dobra, no, podłączam L Jest co raz z Zgaszę motor. No i spróbuję. to, nie? Tak, uro... Jeps. te warchaczki. I gdzieś się je położy. O, tutaj. No to już chura przestoi, nie? Tam sobie położyłem karnicę, żeby nie zapomnieć. Dobra, i co? Gdzieś pi piła, bo. Co, jest części do bagi? Gdzie jest bagi? O kurwa! Bagi tu jest. Uuu! I to są części, czyli to. Uuu! Tu się składa bagi! Uuu! La la! No, co jeszcze zrobię? Kupunkę, dobra, porozmawiajmy z moim Gdzie mieszka mój brat Francis? Cholera! Dobra, mamy to. Się włącza w ogóle? Dobra, jadę z EWE, i co niby? I co ja niby z tym mogę zrobić? Może pociąg jeszcze na mniejsze. No dobra. I co teraz? Dobra, nie wiem, co z tym zrobić. No nic. Będę jechał na miasto jakoś. Co wynika z tej mapy? Jeszcze nie wiem. O, do Martina ty Zaraz przyjedzie Martin. Aha, no dobra. Luźnik nie zaleci. Dobra, mamy taką drzwi. Dara Kumpel po mnie przyjedzie. Chcę mu wziąć tutaj. Chyba sobie zrobię tego zdjęcie. Leż pado cholera. U, u, u. Czy jak wciąć te drewna? Jestem ciekaw. Mieszka w wschodnika na Wiejskim no fajnie. Tam jechałam normalnie furą, ale nie chce się ten pogubić, o. Powiem, że mi się pogubił. Tu trzeba dokupić, cholera, nie? No, tak to siedzi furka. O! Here is my friend! Ej, kuplu! Co się jeszcze z tym? Trzeba wahi dokupić. O! You know! Siemano! to jest? Jestem tak jak... Dobra, jedziemy, a ja patrzę na drogę Jesteśmy na Polnej teraz jakiejś, tak? No? Polna, prawo, w lewo Niech się odnajdę Tu gdzieś w prawo tym to jeść dobrze, widzę. O tym widzę daje radę w tym jeżdżeniu, widzę, bo to! Widzę tu jakichś wiatraków. Gdzie są te wiatraki? I tu wypadamy na drogę, nie? Ooo, cholera! Nie potrafię zlokalizować w ogóle tego. Tutaj, brawo prawo, jakąś falą jedziemy, ale się pakuje tej, ładnie idzie, tutaj i tu przez most zamek krótki, to by było to, no to by było to chyba, przez krótki most przejeżdżamy i pod Silosy. Są gdzieś silosy? Bo to był na wielkim mieście. Daj gdzieś. No ale dobrze. Widzimy obszar co tu jest na mieście. I co tu jest akcja? Coś, co metowy na Biedny osioł. No dobra. Może dużo rzeczy nie rozumiem. Mmm. Takie hawirki, tu jest to. No. Tam wiatraki, spacja. Tu jest jakiś bar. No stój. Cholera. Tyle z godzina, no. Do Aha. No dobra, trzeba poczekać. To pójdę sobie na stację. I stacja może być, nie no, wiem, może tam. O, jaki fajny bałwan? Sienka na kanalisty, tu jest, tak? Co to jest ta no? misja? Dobra, szukam stacji w dalszym ciągu. Chyba widzę. Dobra, to jednak nie jest. Um. Stacja, ale coś innego. Hello! Łe, dekoracje tu są. No cześć! Kaweczka, wszystko... pestycydy? Trzymajmy. Gdzie jest tor wyścigowy? Smaki do chłopów, dla psa? Niewysłane logowisko samochodowe dla psa? Już caje to! Fajne Umieszczenie, tu jest VIP room. Łe. 10 koła kosztuje wejście do wypady Także trzeba w Polsce na, na, na ogarniać tutaj. Szukamy stacji w dalszym ciągu. Tu jest jakiś długi most. Więc. To może być. No to jest tutaj! Nie wiem gdzie jestem! Jestem w rogu. No i już, a co jest to jest o kółko? Uż tylko do sprzedania, aha. Aaa, tu można przychodzić drewno sprzedawać. Aha, no dobra, to już zrozumiałe dla mnie to jest coś. Wszystko na ma stacji nie mogę znaleźć. Zdoba, a tu suszy, kolej, zobacz to. Odczep się błąd. Aha, że tu nie można za ten, za ten, de, za. szybko jechać. O, pracujmy na farmie. cóż, aha, no fajnie, a tu? Aha, tu można ryby sprzedawać. No widzisz, jak fajnie. Paczka sera twarego weza. Nie można tego deszyć? Dobra. Ja szukam stacji w dalszym ciągu, nie? Uuu, i tą furą by się to dowodziło, ale ja Zresztą jest do 17. Muszę znaleźć stację po tą wachę nie? Czyli jestem tu, gdzie to czerwone. Czyli... Raz, Trzecia wprawa. Ue, no i znalazłem stację, kurde, ale jaja. I znalazłem kurde stację. Hehe he. Dobra, jak się go ten? Tankuje. Czy ja nie mogę znaleźć do garnistra kurwa? Sans plomb? Co to jest za rivera inna? A, tu jest taka akcja, o. Trzeba to wykręcić tej. Takie są akcje tutaj. I teraz trzeba le lejeć. Jeps, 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 Się zaleje w maksa, to będzie do czegoś tam. No. I teraz będzie. No, mamy paliwko, teraz co? <laughs> no, trzeba by coś. <laughs> Kupić tego, tego do picia, nie? Jeps. Uuuu, bel, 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 so. belweder się Uuu, uh, uh, belweder, trzeba tu przyjechać. Uuu, uh, uh. niedobrze, bardzo niedobrze. No i co, hey, ja, jak miałem kupić? Ej, ja, to jest zbyt spoko dzisiaj. Yes, sir, a ah, merci za ah. No okay. No fajnie Fajnie tutaj widzę moka jakaś furka, no. do mieszania farb Wędka jest, fishing rod Uuu, tu ale będziemy działać Dobra, na razie muszę iść Do Eee, kurde tam do Gdzie się pracowało na dowóz, gdzieś to było, nie? O, bo tu mówili, że można przyjść O 17 i się spytać o prackę, nie? Cześć Majd libery pompy 5 Co? Intuzja? Dobra Dobra albo brykę, nie? To by się karnęło Cholera O nie, co, bo tu jest tej kał, ty, ale ja nie mam przecież fury. Tej! No, porządna szybkość. Uda mi się wstać śpićce. A tu co jest? O sobie na sprzedaż. A, tu można prydki sprzedawać. Ale jajca. Widzisz do tego baru zobaczyć, nie? Bo bar już będzie otwarty. Chyba, nie? Aha. Tu można sprzedawać wino klonowe. Tu zamknięte no Aha do 18 dobra No to poczekamy No fajna wioska nawet Fajnie tutaj mają To jest to To Ale 18 odcierają bardzo Boszczą co można zrobić Bam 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 No ma tu przyjechać dobre Stan żył Zaraz odcierają No, no się mano Dobra, się mano <grym wioski> Tak, już nie byłoby tak samo bez niego Norman, tak? Aha, dobra Napijmy się Co tam Karole? No, to da jeszcze jednego Nie zaszkodzi, nie? Syrop chronowy, co tam Norman? Zostawmy w stuchu Moim tortem O co chodzi? Jeps, mogę tak przeskakiwać <grym> co tam? Co tu można porobić? O! Maszynki! Może wykulumy coś Maksymalne ustawie? Oj, nie To jedyny tu musimy? Ile ja wpłaciłem w ogóle tutaj? tego? 10? Nie kurwa O, 50, a? Ile tych kredytów ma być? Jedzie chyba nie dzisiaj jest mój czas Wszystko na kasynie przewalę Za 20 No przewalę wszystko Oh yeah. No bo na minimum kredycie będę leciał Jest, 50 siada. Jedziemy. Wchodzimy jeszcze raz. Jednak przesram to wszystko. Yes, 70, Jedziemy. No dawaj, dawaj. Podaj, coś tam kurwa, kilka jeszcze tutaj, To nic nie, nie urządza. No, to było na tyle z graniem. Także danke schön. No to się no nie? Kilimanjaro, ja lecę. Dobra, mam wahę, tylko gdzie tu jechać? Do tego ziomka, po transport. Dobra, jestem tutaj koło tego czerwonego. I nie podwiózłem tam, więc tutaj. Druga w prawo Uwe, beczki syropu tutaj na sprzedaż żeby... Ue, ale przynajmniej przy zbiornik plastikowe zbiorniki co to ma znaczyć Ue, o co tu chodzi? Tutaj otwarte, od otwarte, dobra, okej okay. Już nie ma siły mój, ko mój koleś, muszę jakoś dostać na chatę Nie pamiętam gdzie mieszkał ten ziomek Kurwa, co jest, ty mi chuj. Zastnę uderzyłem się w głowę, czajcie, bada. No i co teraz? Jaki przypał. Karnister, ale mam karnister. Mam karnister i karę śmierci. 80 minut tej cholera. Dobra. Jak się przestać bać? Zappowiadłem. Chcę pograć w grę. Robię całe gamę. <gum> Także do zobaczenia w następnych odcinkach. Zobaczymy, co się będzie dalej działo. Także cześć.